Na ostatniej katechezie zaczęliśmy omawiać pewne zakazy związane z piątym przykazaniem Bożym. Piątym przykazaniem Bożym, które brzmi nie zabijaj, ale słusznie byłoby przetłumaczyć owo przykazanie na język polski dzisiaj współczesny jako nie morduj, bardzo konkretnie. Powiedzieliśmy sobie o tym, czy jest to zakaz bezwzględny odbierania życia, czy nie. Powiedzieliśmy, skąd taka, a nie inna motywacja, dlaczego. Tak? Powiedzieliśmy, że ostatecznie Panem bowiem życia, tak naszego, jak i innych, jest tylko i wyłącznie Pan Bóg. I każde, każde, każde zabójstwo ma w sobie coś z grzechu przeciwko sprawiedliwości także. Powiedzieliśmy także o tym, jak to jest z samobójstwami. Powiedzieliśmy, że jest to naj, naj, najcięższy z grzechów przeciwko piątemu przykazaniu, jako że w pierwszym rzędzie najpierw człowiek musi miłować samego siebie, żeby mógł miłować innych. Powiedzieliśmy, jak potworne jest to wykroczenie, jakie, o jakich okolicznościach powinniśmy pamiętać i dlaczego Kościół tak, a nie inaczej karał zakazem publicznego, kościelnego pogrzebu te osoby, które to przestępstwo, ten grzech popełniały. Rzecz jasna musimy uwzględnić tutaj także przypadki niepoczytalności, których rzecz jasna nie sposób zastosować tych samych zasad, co w zwykłej sytuacji kogoś, kto rozmyślnie targa się na własne życie. Zadajmy sobie jednak jeszcze pytanie oprócz samobójstwa. Czy piąte przykazanie zakazuje jeszcze czegoś względem naszej osoby? Czy ono zakazuje wszelkiego lekkomyślnego narażania własnego życia? Odpowiedź, rzecz jasna, jest twierdząca. Także na mocy tego przykazania nie wolno człowiekowi igrać ze swoim życiem. Nie wolno ryzykować utraty tegoż, jak powiedzieliśmy, najcenniejszego, doczesnego daru. Zatem także to przykazanie nakazuje nam zachować pewną roztropność, pewien umiar. Po pierwsze, w najróżniejszych sportach. Przeżywamy dosyć dziwną historię, sytuację w historii ludzkości, gdzie mamy do czynienia z kultem ciała, a co za tym idzie także kultem sportu. Mamy niespotykaną w historii sytuację, gdzie Krocie zarabia się na, na uprawianiu sportu zawodowo. Pamiętajmy, że nawet w starożytności w olimpiadach uczestniczyli tak naprawdę, powiedzielibyśmy dzisiaj, amatorzy. Widzimy, że został przełożony tutaj akcent, a poza tym mamy do czynienia także z wieloma dyscyplinami, które same w sobie są co najmniej kontrowersyjne. Pomyślmy o najróżniejszych sportach walki. Pomyślmy o najróżniejszych sportach wyczynowych. Pomyślmy o tych wszystkich kontuzjach rzeczywiście, które mają miejsce podczas tego, podczas uprawiania tego sportu. Także jak się okazuje, sport to wcale nie zdrowie. Nie jest to przykazanie, nie jest to gdzieś tam powiedzenie katolickie. Nie zachęcam rzecz jasna tutaj teraz do totalnego zapuszczenia się bezczynności i tak dalej. Absolutnie nie. Chodzi tylko o zdrowy umiar, o postawienie priorytetów, jeśli w naszym życiu będzie miejsce na priorytety, jeśli wiemy, jak katolik powinien swoje życie prowadzić, że powinien starać się dążyć do pożytecznego zawodu, no to gdzieś tam unikniemy wszystkich przygód związanych z jakimś zawodowym trenowaniem, a nie daj Boże, z tymi sportami wprost bardzo łatwo narażającymi nasze życie. Za jaką cenę? To jest lekkomyślne, to jest nie do uzasadnienia. Ale owe lekkomyślne narażanie życia to przecież nie tylko sport, to także niezdrowy tryb życia. Pomyślmy o ludziach uzależnionych dzisiaj już nie tylko od substancji jakichś psychoaktywnych najróżniejszego rodzaju, ale przede wszystkim dzisiaj także od elektroniki i tego, co ona ze sobą niesie. Nie myślmy, że to uzależnienie jest mniej moralnie obciążające. Ludzie potrafią całe swoje życie tak naprawdę przegrać, grając w gry komputerowe. I trzeba być głupcem i naiwniakiem, żeby myśleć, że wpuszczanie na rynek takiej ilości produktów, która prowadzi do, kolokwialnie mówiąc, odmóżdżenia ludzi, jest przypadkiem. Jeżeli zatem my w tym procederze uczestniczymy, to jesteśmy kolejnym dowodem na to, że specjalistom od propagandy, od manipulowania ludźmi udało się także po raz kolejny odnieść choćby mały sukces. Pomyślmy także o tych dobrodziejstwach współczesności, pomyślmy o, o chociażby rzeczach tak koniecznych jak jazda samochodem i tutaj człowiek może często grzeszyć przeciwko piątemu przykazaniu. Rzecz jasna, Tutaj też nie chcę powiedzieć, że każde przekroczenie znaku gdzieś tam jakiegoś jest od razu grzechem. Niekoniecznie tutaj roztropność. Niemniej jednak ta roztropność nakazuje nam ważyć, co w danej sytuacji nam wolno, a co, czego nie wolno, co jest zgodne z przykazaniami Bożymi, a co nie. Wreszcie, w przypadku choroby człowiek tak naprawdę jest zobowiązany używać stosownych środków do zapobieżenia, do wyleczenia tej choroby. Grzechem jest, grzechem przeciwko piątemu przykazaniu, nie pytać w ciężkiej, podkreślam, w ciężkiej chorobie lekarza o radę, czy nie używać lekarstw, jeżeli możemy sobie na to używanie pozwolić. Już samo Pismo Święte, Księga Eklezjastyka, mówi: czcij lekarza dla potrzeby, albowiem Najwyższy go stworzył. Zatem nie możemy zawsze gdzieś tam doszukiwać się z definicji jakiejś złej ingerencji w działalności lekarskiej. Wszystko to jednak musi być oparte na prawie Bożym, zgodnie z tym, co i dalej mówi ten sam autor natchniony. Najwyższy stworzył lekarstwa z ziemi i roztropny nie ma wstrętu przed nimi. Zatem tutaj musimy unikać takiej pokusy supernaturalizmu. Niektórzy ludzie mają skłonność do tego, żeby gdzieś tam zważywszy na to, co się na świecie dzieje, co się zawsze działo, jaką opinią cieszą się lekarze i tak dalej, przemysły farmaceutyczne, żeby powierzyć cały swój proces zdrowienia tylko i wyłącznie Panu Bogu. To się nazywa supernaturalizm. Pan Bóg, owszem, działa, działa cuda, leczy, ale pierwszym sposobem jego działania jest korzystanie z przyczyn drugorzędnych. Właśnie za pośrednictwem lekarstw, za pośrednictwem lekarzy Pan Bóg już zaczyna swoje działanie. Jeśli byśmy się modlili o cudowne uzdrowienie i zaniechali tych środków naturalnych, to popadamy właśnie w błąd takiego supernaturalizmu, de facto to jest taki materializm duchowy, jeśli można tak powiedzieć. I także nie jesteśmy tutaj zupełnie w porządku, jeśli chodzi o to piąte przykazanie. Tylko w wypadku, uwaga, jeśli leczenie pociągałoby za sobą zbyt wielkie wydatki lub narażało na zbyt wielkie cierpienia, długo trwające, na przykład skutki jakiejś operacji i tak dalej, to w takich sytuacjach katolik może zaniechać tego leczenia. Może nie musi. Nie jest zobowiązany do uporczywej terapii, nie jest zobowiązany do podejmowania takiego sposobu leczenia, którego skutki uboczne być może z czasem w ogóle przeważą to, to, to zło spowodowane przez chorobę.
To są te najprostsze, ogólne zasady. To tam, tutaj powiedzmy, że te najnowsze wypowiedzi, najnowsze sprzed kilkudziesięciu lat, dwudziestu, trzydziestu Kościoła na temat podtrzymywania życia przy uporczywej terapii nie są czymś, co by się nie zgadzało z katolickim nauczaniem. Jeżeli nie ma szans na powrót zdrowia, to nie ma obowiązku korzystania z tej uporczywej terapii. Owszem, można, ale nie ma tutaj katolik obowiązku, tak jak generalnie w przypadku podejmowania terapii. Czy piąte przykazanie zakazuje czegoś jeszcze? Tak, zakazuje, owszem. W dzisiejszych czasach to może jest już niewielki, niewielki problem, nie będziemy tutaj się zatem rozwodzić. Pojedynki. Także pojedynki były zakazane przez Kościół zawsze. Wiązały się one z zaciągnięciem na siebie w ogóle kary ekskomuniki przez tych, którzy w pojedynkach uczestniczyli. Dzisiaj takich prawdziwych pojedynków już na taką skalę jak niegdyś nie ma. Już to z powodu utraty honoru, generalnie poczucia własnego honoru przez ludzi, już to z tego względu, że gdzieś tam trochę zmieniły się relacje społeczne. Niemniej jednak pojedynki były zawsze zakazane. Dla nas ma to dzisiaj o tyle takie znaczenie, że, że musimy wiedzieć, jak oceniać być może pewne wydarzenia z przeszłości. Moralnie przypisywać. Pamiętajmy o tym, że no, pojedynek, którego celem jest rzekome odzyskanie honoru przez stronę znieważoną, nie jest żadnym katolickim rozwiązaniem. I tutaj dzisiaj mamy pewną parodię, <laughs> powiedzmy, tych wszystkich pojedynków w postaci tych najróżniejszych ustawek między kibicami różnych drużyn, którzy to często nie są w ogóle kibicami. Nic ze sportem nie mają wspólnego, tylko jest to szukanie rozrywki. To rzecz jasna dla katolika jest rzecz niedopuszczalna. Nie, nie da się tego w żaden sposób wybronić. Czy to na pół serio, czy na serio, czy z nożami, czy tylko z butelkami. Nie ma takiej możliwości. Nawet utrata honoru nie usprawiedliwiałaby pojedynku. Przecież przez niesprawiedliwe, bezrozumne działanie, jakim jest pojedynek, nie da się i tak zadośćuczynić utraty dobrego imienia i honoru. Bo to musimy pamiętać, kiedy gdzieś tam nam będzie jakakolwiek pokusa się w nas rodziła, bo być może takie sytuacje zdarzą się w naszym życiu.
Powiedzieliśmy, czego przykazanie piąte zakazuje. Warto zadać sobie pytanie, czego nam nakazuje, co nam przykazuje. Owe przykazanie piąte. To jest ta strona pozytywna. Otóż to przykazanie przede wszystkim będzie nam nakazywać wybaczanie wrogom i dobromyślność wobec wszystkich ludzi. Wybaczanie wrogom i dobromyślność wobec wszystkich ludzi. To morderstwo przecież właśnie stąd się rodzi, że brakuje nam wybaczenia, brakuje nam dobromyślności, bardziej kierujemy się przyrodzoną dla nas tendencją przypisywania ludziom złych intencji, często bez podstawy. Kto nienawidzi, po prostu nie podoba się Bogu. Mówi święty Augustyn, nie może być w zgodzie z Chrystusem, kto żyje w niezgodzie z chrześcijaninem. Bardzo prosta sprawa. Jakże często zapominamy tutaj robić rachunek sumienia z mojego podejścia do innych ludzi, do tego czy do tamtego polityka, do tej czy innej sąsiadki i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ludzie pokój czyniący zwani są dziećmi Bożymi, mówi święty Grzegorz z Nazjanzu, to z pewnością są dziećmi szatana, tacy, którzy wywołują kłótnie i sprzeczki. Przypominam, sama nazwa szatana, no jedna z nazw, grecka nazwa ho diabolos, pochodzi od tego diabolein, mieszać, mącić. To jest właśnie to. Kto wywołuje kłótnie, sprzeczki, ten jest dzieckiem szatana. A słusznie zauważa ten wielki ojciec Kościoła Grzegorz z Nazjanzu. Wobec tego, że mściwość nie gaśnie nigdy, tak jak ogień piekielny, okazuje się, że ludzie nieprzejednani są po prostu już gdzieś tam ludźmi z piekła rodem. Żadne lekarstwo nie będzie pomagało w uleczeniu choroby, gdzieś tam w zaleczeniu jakiejś rany na przykład, tak? Jeżeli w tej ranie dalej będzie tkwiła, czy to ta drzazga, czy kawał metalu, czy cokolwiek innego. I tak też, uwaga, żadna modlitwa nie pomoże chrześcijaninowi tak długo, jak w jego piersi tkwi śmiertelna rama, rana nienawiści, mówi święty Augustyn. Dlatego też Pan nasz Jezus Chrystus w kazaniu na górze bardzo konkretnie nas upomina, o czym być może zapominamy często. Zastanówmy się, jak to było przed tą mszą świętą. Jeśli tedy ofiarujesz dar twój do ołtarza, a tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw dar twój przed ołtarzem, a idź pierwej zjednać się z bratem twoim, wtedy przyszedłszy, ofiarujesz dar twój. Bardzo precyzyjne założenie.
Pamiętajmy o tym też, żeby wszystkie niesnaski rozwiązywać, gdzieś tam starać się wygładzać bez zwłoki. Gdzieś tam zwichnięty staw można szybko gdzieś tam przywrócić do, do właściwej pozycji, jeżeli następuje to w niedługim czasie od kontuzji. Jeśli te, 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 ten staw jest właśnie wypaczony przez dłuższy czas, to niestety o wiele trudniej potem przywrócić tutaj ten zdrowy <laughs> zakres ruchów. Widzimy to w najróżniejszych sytuacjach u ludzi, u zwierząt także. Tak samo jest z, nieprzy, z nieprzyjaźniami, z gniewem, ze złością. Jeżeli natychmiast nie będziemy starali się zażegnać rodzącego się konfliktu, to potem będzie coraz gorzej. Potem często jest tak, że ludzie zaczynają pałać do siebie nienawiścią i po latach nawet już nie wiedzą, co było przyczyną tego konfliktu. To się dosyć często zdarza. Po jakimś czasie to nie jesteśmy w stanie podać tej, tej podstawowej przyczyny, dlaczego my właściwie nie jesteśmy w stanie patrzeć na tą osobę albo nie splunąć przed nią, kiedy przechodzi przez ulicę. Tak? Starają się jak najszybciej tę pokusę diabelską do żywienia w sobie urazy zwalczyć i wówczas jest szansa na natychmiastowe uzdrowienie sytuacji. Pozbywaj się nieprzyjaźni jak najrychlej, mówi święty Jan Chryzostom. I tu też taki piękny przykład świętego Augustyna, który mówi, że gdyby w twoim domu zagnieździły się węże, to postarałbyś się pozbyć ich jak najszybciej. A właśnie takimi wężami, mówi ten wielki święty doktor, są w tobie nieprzyjaźń i nienawiść, czyż nie chcesz oczyścić z nich serca twego, świątyni Boga? Bardzo proste wskazówki. Dobrze, a co kiedy już zaszkodzimy naszemu bliźniemu? Kiedy mu dopieczymy? Co musi zrobić ktoś, kto zaszkodził ciału lub duszy bliźniego? Jak to jest z naprawianiem grzechów przeciwko piątemu przykazaniu? Otóż, moi drodzy, nie wystarczy wyspowiadać takich grzechów. Podobnie jak w przypadku grzechów przeciwko sprawiedliwości, o czym jeszcze powiemy. Ale należy starać się zadośćuczynić bliźniemu spowodowanych szkód. Na ile możemy. Gdzieś tam tutaj konkretne odszkodowanie za straty na ciele, jakie ta osoba podniosła, bądź przez publiczne odwołanie nauczanych błędów, jeżeli gorszyliśmy złym przykładem, dawanie danego przykładu, dobrego przykładu, odwołanie oszczerstw. Ilu tak naprawdę tych heretyków dwudziestego wieku odwołał swoje błędy? Kiedy kardynał Ratzinger odwołał swoje, no właściwie praktycznie herezje, które głosił idąc za Karolem Rahnerem, swoim nauczycielem? Nie przypominam sobie, żeby zrobił to kiedykolwiek, ani jako jeszcze kardynał Ratzinger, ani potem jako papież Benedykt szesnasty, niestety. To wymaga bardzo konkretnego zadośćuczynienia. Niektórzy już nie są w stanie naprawić błędów, bo nie żyją. Zatem starajmy się my natychmiast prostować te wszystkie zgorszenia, które moglibyśmy komuś dać przez mój zły ubiór, przez moje na przykład chodzenie w spodniach, kiedy jestem niewiastą, tak? Czy, czy chodzenie w obcisłych gaciach, za przeproszeniem, kiedy jestem mężczyzną i tak dalej. Natychmiast dobry przykład. Wycofanie się z tego i tak dalej, i tak dalej. Tutaj do tego przykazania też ze względu na to dzisiejsze szaleństwo warto dodać jeszcze pewien aneks. Także związany jak najbardziej z tym przykazaniem. W starych katechizmach o tym zawsze w tym kontekście się mówi. Jak to jest teraz z człowiekiem i zwierzętami? Z człowiekiem i tą całą przyrodą, ekologią i tak dalej. Na ile my tu jesteśmy tak naprawdę i do czego zobowiązani na mocy tego piątego przykazania? Jak jest katolicka postawa, jaka powinna być katolicka postawa, jeśli chodzi o zachowanie się względem zwierząt? Powiedzmy to tak. Otóż musimy tutaj wiedzieć, że owszem, Pan Bóg stworzył zwierzęta jako jedne ze stworzeń na swoją chwałę, ale i na nasz pożytek. Widzimy z tej rozmaitości z najróżniejszych stworzeń, z ich różnorodności, tę celowość, wszechmoc, mądrość, dobroć Pana Boga, który tak wspaniale potrafi stworzyć ten wielki mechanizm, którym jest świat ożywiony, te najróżniejsze nisze, które zostały przez Pana Boga zapełnione, tak że całość funkcjonuje niczym precyzyjny szwajcarski zegarek mechaniczny z tymi wszystkimi zębatkami. Jest rzeczą bardzo jasną, że te zwierzęta służą naszemu pożytkowi, do naszego życia, naszego pożywienia, odzieży, lekarstw, dopomagają nam w pracy, dzisiaj w mniejszym stopniu niż kiedyś. Uprzyjemniają nam także życie, to także jest ich zadanie. I z tego względu musimy też tutaj mieć jakieś bardzo konkretne stosunki wobec tych zwierząt. Tak? Opatrzność Boża działa także i na nie. I jesteśmy owszem zobowiązani do niedręczenia zwierząt, do dbania o ich zdrowie, nie zabijania zwierzęcia bez potrzeby. I to jest to zdrowe, takie bardzo konkretne nakazy, które wypływają dla nas z tego piątego przykazania i zawsze obowiązywały katolików. Nie dręczyć zwierząt, dbać o ich zdrowie, nie zabijać bez potrzeby. Ale uwaga, w dzisiejszych czasach zapomina się o drugiej części tego nakazu. Otóż człowiek nie może, nie powinien Otaczać zwierząt przesadną czułością. Pamiętam, że kiedyś chyba w Lublinie głosiłem też katechezę na temat tego piątego przykazania, no tam było trochę oburzenia, gdzieś tam pewne panie właścicielki swoich kochanych piesków nie mogły się pogodzić z tym, że to jednak tak nie jest i że jednak całuski wobec psów, gdzieś tam wydawanie fortuny na weterynarzy, to mówię jako weterynarz, to jest grzech. To jest grzech. Nie dajmy się zwariować temu, co też mówi dzisiejszy świat. To jest ta pierwsza część przykazania, druga część przykazania. Zwierzęta mają swoje miejsce. One nie mogą zastąpić człowieka. One nie mają takiej wartości jak człowiek. Wiemy o tym, że mamy tu do czynienia z propagandą też dzisiaj. Chce się z nas zrobić de facto niewolników. Polecam tutaj lekturę listów, dzieł Pliniusza Starszego czy Młodszego, nie pamiętam już, któryś to jest początek czasem mniej więcej Chrystusa, czy trochę przed, nie pamiętam, nie chcę konfabulować, natomiast on tam dawał wskazówki, w jaki sposób najlepiej gdzieś tam utrzymywać w karności swojego niewolnika. Cóż on mówi? W tym liście mówi, jeżeli chcesz, żeby twój niewolnik był, parafrazuję rzecz jasna, posłuszny, uległy i tak dalej, i tak dalej, nie dawaj mu do jedzenia mięsa, karm go tylko warzywami i tak dalej. To się dzisiaj dzieje na naszych oczach, możemy powiedzieć. Zatem jako katolicy musimy wiedzieć, że z jednej strony jak najbardziej możemy jeść naszą ukochaną goloneczkę, z drugiej strony uważajmy na, na, na drugą skrajność. Nie wolno człowiekowi też bezmyślnie dręczyć zwierząt, ale i też nie wolno stawiać, tak jak się to dzisiaj robi, zwierząt wyżej niż ludzi. Nie ma czegoś takiego jak matka natura, o którą się trzeba gdzieś tam troszczyć. My mamy się owszem troszczyć o ziemię, którą Pan Bóg nam dał, abyśmy się nią opiekowali, abyśmy ją czynili sobie poddaną i zarazem pod naszą opieką. Ale tutaj potrzebujemy tych zasad, tak? Korzystajmy bez okrucieństwa i nie dajmy się zwariować tej takiej zielonej propagandzie, bo to też jest grzech przeciwko piątemu przykazaniu. Jedna i druga skrajność. O tym musimy pamiętać. Zakończymy teraz modlitwą, a na następnej katechezie będziemy mówili już o kolejnym przykazaniu.